Hej, to ja, The Luna LPS. Dzisiaj Wam pokażę mój pokój, jaki wymyśliłam samodzielnie dla petków. No i zrobiłam oczywiście samodzielnie. Wszystko jest prawie samodzielnie, wszystko prawie, ale parę rzeczy nie jest. No ale to chyba nic, parę rzeczy to tam. Oto ten pokój. Pamiętacie, nie wiem, czy oglądacie, ale oglądaliście DYT, to pokazywałam, jak zrobić ten fotel właśnie. Tu taki jakby, nie wiem, podkładka na śniadanie, a tu stoliczek. Tutaj taki jakby puf. A tutaj telefon, podkładka, zegar, książki, takie naklejki. Tutaj taki jakby, no nie wiem, tornister, nie wiem. Dywan taki fajny w króliczki. Tu takie fajne łóżko duże. A zrobiłam ją z książki takiej, z książeczki takiej małej. Tutaj taka moja garderoba jakby, to znaczy jej. Jaka moja. Tutaj taki komputer. Go nie zrobiłam samodzielnie, ale tu nakleiłam takiego kotka. Bo on tak fajnie wygląda. Nie? Tutaj jeszcze taka suszarka, nie wiem sama, co to jest. A tu szafa, która mieści parę dodatków. No ale dobra, mniejsza z tym. O, łóżko jest słabo, ale dobra, to nic. I poduszka. No i ten fotel fajny, taki mięciutki. No i to właśnie ten cały pokój tak razem cały wygląda. To papatki. Lubię sałatki, jak to mówią.
I was lightning before the thunder.